Siemanko, siemanko, witam wszystkich na moim kanale. Kontynuujemy sobie serię ze snajpera. Mamy trzecią misję. Akademia Szpiegowska. Bronie, jakie możemy wybrać. Zasięg słyszalności 83 metry. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że mamy ten tłumik. Wow. Są jeszcze lepsze tłumiki. O! Pyk. Amunicja jeszcze lepsza. Magazynek. Szybsze przeładowanie. To nam wystarczy. Do broni. No chciałbym. A, do broni. No nie możemy. Ale słyszalność jest dużo mniejsza. Niech będzie. Tutaj do pistoletu. No tak jest 41 metrów, a tak jest tylko 30. Więc coś tam usłyszą, ale za ciule nie będą wiedzieli gdzie. Pyk. Większy magazynek. Kolba brak. Cyk. Oczywiście. A to jest co? Komora zamkowa. Jeszcze możemy tłumik. Tak jest. Super. I kamuflaż. O, możemy sobie kamuflaż nawet założyć. Czy my... Spust. Nie, tutaj nie ma nic takiego u nas. Dobrze. Mamy punkt umiejętności jeszcze, którego na razie nie wydajemy, bo będą nam potrzebne dwa. Albo na... Pasek zdrowia mógłby się przydać, a z tej strony... Okej. Dobra. Coś na pewno wybierzemy. Zaczynamy naszą przygodę. Trzecia misja, Akademia Szpiegowska. 30 maja 1944 rok.
Moller's still out there somewhere, but I've uncovered a dossier referring to something called Operation Kraken. The dossier also details a high-level meeting about to take place at Beaumont Saint-Denis. In attendance, Fregatten Kapitan Seidel, Kriegsmarine German Navy, Obersturmbannführer Richter, Ostland SD Nazi Foreign Intelligence.
Obersturmbannführer Sauer, Mulder's representative. Hauptmann Bruhl, head of security. Local resistance says he's a crack shot. It's quite the guest list.
Okej.
Operation Kraken has to be something big, but that's never stopped me before.
Powstrzymamy operację Kraken. Nie damy się zwieść i oszukać. Mamy to.
High-ranking Nazi officers, highly secure fortress. Shouldn't be a problem.
Żaden problem.
Fabian Richter. He's on SOE's kill list and this meeting's guest list.
No problem. Wow.
Lucky him.
Tam jest gość. Widzę go, a to jest samochód nam oznaczony. Zjeżdżamy. W ogóle jaka forteca. To jest strzał. Uhuhuhuhu. Ładnie by musiał do niego strzelić. Z ładnej odległości, powiem wam szczerze. Jeżeli to by miało wyjść. Ale z tego co widzę, tutaj mamy dwóch. Tu jest jeden. Tu jest drugi. A tu jest nawet trzeci. Pierwszego ściągamy, cyk. Trzeciego ściągamy, cyk. I tam kolejnego ściągamy. Wydaje mi się, że jest czysto. Tak, i to się potwierdza. Dostaliśmy informację, że jest czysto. Czy cyk i przeładowanie, jeżeli w dobrym momencie naciśniemy drugi raz. Pyk. Coś pięknego. Tam nas widzieli, wróg poluje.
This'll come in very useful.
Ale to nie stoi w ogóle nam na przeszkodzie. Ja go widzę, widzę go. On mnie przez chwilę widział. Cyk, ale po koledze sympatycznym. Pytanie, czy był tylko jeden? Nie. Jest problem, jest ich więcej. Pyk, dostał. Uuu, strzał w jajka. W jajka dostał. Nie no, niby w jelita, ale mi się wydawało, że to było delikatnie niżej.
Dobrze, zbieramy wszystko, co trzeba tylko z nich, żeby trochę amunicji dostać. Myślę, że będziemy mieli tutaj wszystko. O, i oczywiście mamy jakiś wyciszony bandaż. Nie jest nam potrzebny, bo tak załatwiliśmy sprawę, że nam życia nie zabrali. On chyba nas widzi? Nie widzi nas, ale dostanie strzał w głowę. Uuu. Kolega. Pięknie dostał przez łeb. Ładnie to wyszło. Czy jest gdzieś jeszcze jakiś sniper, który mógłby nam zagrozić? Czy w którymś miejscu się ta luneta odbija? O, nie odbija się luneta, ale chyba tam jest kolega, który również dostanie strzał w czaszkę. W oko. Zdjęty pięknie. O, nie trafiłem. Ale to nic. Czy ja tam widzę jednego? Widzę jednego, ale na razie nic z nim nie robimy. Ja bym go kolegę oznaczył. Na razie nic z nimi nie robimy, nie ma sensu. Lecimy przed siebie. O, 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 o. Ale widzę tutaj pierwszego koleżkę. Uuu. Wróg poluje, ale on nie wie jeszcze gdzie nawet.
I better... Damn it, I'm bleeding.
Wow. Cyk! Byłem szybszy. Mózg roztrzaskany. Czy ja mogę stąd zejść? Teoretycznie... O. To nie był dobry pomysł. No ale jakoś to musiałem ugrać. Jakoś to ugrałem. Przeszukujemy. Czy gdzieś w jakimś miejscu jeszcze mogę wyczaić snajpera? Wydaje mi się, że nie póki co. Nie, to nie jest czaszka wroga.
No i sokole oko dostał, ale ja życia za wiele to nie mam.
Think I've grabbed all I can.
O, chyba kolega umrze. Umarł. Cyk, kolejny. Nie no, oni muszą umierać, bo to w ogóle nie ma podejścia. Czysto na razie jest. Musimy użyć wszystkich apteczek. Przeszukaj wyspę. Przeszukamy, oczywiście, że przeszukamy. Nie damy i chwili do zastanowienia się. Czy tutaj żadnych akt nie ma? Jeszcze tylko na to bym chciał zerknąć sobie. Czy gdzieś tutaj czasami nie leżą? A, ja mogę czekać na moment, aż będzie przelatywał samolot, aby... Ło, jaka stabilizacja jest w ogóle teraz podczas strzału. To szok. Stabilizacja jest niesamowita. I cichutko. Co najważniejsze, damy sobie radę.
Operation Kraken, whatever it is. The Abbey here at Beaumont Saint-Denis has the answers.
Nie, no nie usłyszał.
Meeting could be taking place anywhere.
Było bardzo cicho.
Got to find some leads.
Prawie mu się udało mnie wyczaić, ale prawie, no niestety to jest za mało. Czy tu ktoś jest? Nie, na razie nikogo nie widzę na patrolu. To jest... O, mamy akta.
If they're keeping the island this secure, these checkpoints are bound to have information I can use.
Ło, pięknie. Punkt kontrolny na moście. Super. To bym mógł w sumie zepsuć. Ale tu oni mnie w ogóle nawet nie słyszą. O. On mnie prawie zauważył, ale to prawie. Niewiele brakło do tego, aby mnie wyczaił. Ale tu jest inny. Tu jest inny koleżka, który po prostu no musiał dostać w głowę i tyle, co nie?
O, sekundę, sekundę, on biegnie. Ale schowa się. O, nie zobaczyli mnie na szczęście. Do końca. Nie widzieli tego. Widzą tylko moment, miejsce, gdzie ten nie żyje. Coś tam widzą, coś tam się zastanawiają, ale nic poza tym. Jest ich trzech.
Ist da jemand?
Coś tam sobie gadają do siebie.
Nehmt alles auseinander!
Pięknie. Czy któryś z nich zamierza tędy iść? Nie. Pięknie. Oni nawet, oni nie czają, oni nie wiedzą, co się dzieje. Ja ich walę z tej strony, walę ich z tej strony. O, tutaj koleżko chyba. Uuu. Trafiłem. Muszę wyjść. Dobra, za roślami wyjdziemy sobie elegancko. Tam jest jeden. To są chyba nasze cele. Takie główne, albo główniejsze, jakbym to nazwał. Tędy sobie wyjdę na spokojnie, do góry. I zobaczymy, co dalej. Co dalej los przyniesie nam. Zapis. Tu nikogo nie widzę na razie. Jest aż za czysto, jak mam być szczery.
Okay, time to go.
Kreist ihn ein! Ich muss nach oben.
Dobra, cicho, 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 cicho. Kurde, no. Serio? Aż tak? Aż tak? A ja mam bandaże? Mam jeden bandaż tylko. Boże! Kurczę, zabili mnie. Dobrze, chociaż będzie safe w miejscu, gdzie chyba nie było tej akcji całej, co nie? Misja nieudana. Zabity w walce. Wczytamy ostatni zapis. Stan kontrolny jest tutaj. Pięknie, okej. No zaskoczył mnie. No nie ukrywając, zaskoczył mnie ten jeden gość. Bo przed chwilą, no nie widziałem go na tym. Właśnie, na tym go po prostu nie widziałem, a on tutaj cały czas jest.
Właśnie, wystarczyło zrobić tak. Jest po problemie, co nie? Dlatego to trzeba na cichaczu w ogóle czaskać, bo to nie ma szansy.
Better move it.
Dobra, przeszukujemy, bo my mamy mało życia, oni zaraz tu przyjdą.
Can't find anything else.
Dwa razy bandaż.
Ich hab dich im
Ja nawet nie wiem skąd... A, widzę go! Sniper na snajpera, kolego? Pyk! Sekundę, ja sobie tutaj... O, panie, to nie kody. Apteczki. Bez lipa z życiem. Zaraz umrzemy. No, wstań. Wow, wow, wow. Nie, ciężka jest ta misja. Na tym poziomie to nie jest wcale taki hop siup. My, ale dobra, rozegramy to, rozegramy to. Wczytaj ostatni zapis. Damy radę. Tylko ogólnie my musimy wlecieć to skupienie na poziom drugi. A w ogóle nie, dobra, my sobie pójdziemy na wyższą kondygnację tej całej jakby wieży, tej cytadeli. Wróg poluje.
That's all.
Jaki wróg? Wy mi powiedzcie, jak ja tu nikogo kurczę nie widzę. Chyba że koleś jest na górze. I tak czasami może być. Ale czy mi uda się dostać na Uda mi się. Uda mi się dostać na górną część. Tędy. Domyślam się, że... O, właśnie, właśnie, właśnie.
I better move.
Dobra, dostali, ale ogólnie troszkę kiszka. Awans mamy, mamy awans, mamy awans. Czajcie to? Mamy awans, mamy 2 punkty umiejętności, które możemy dać. Aha. Większy zasięg skupienia mamy. Pasek zdrowia, szybsze poruszanie się przy skupieniu. Pasek zdrowia na razie, na ten moment.
Damn it. Almost out of ammo.
Dobra, jest, okej. Stąd to trzeba uciekać. W takim razie jak najszybciej. Dobra. Przeszukujemy. Ej, on nic nie miał? Serio, naprawdę? Bandaż jeden. Mi trzeba. Kurczę. No mamy za mało tego. Bandaży w ogóle nie mamy, co nie? 5 naboi. Ale mamy jakieś akta.
Meeting's taking place in an antechamber in the top levels of the Abbey. Time to get climbing.
Kurczę, on gdzieś tu był. Nie żyje. O, tutaj jest alarm. On chciał to wcześniej włączyć, cwaniaczek, ale mu się nie udało.
Nothing else.
Nic tu nie ma, ale jest kiszka troszkę. Nie ma co mówić. Pyk. 2 razy bandaż. Mamy to. Lecz się, kolego. Jeszcze raz. Dobrze. Uuu, strzał w oko.
Ammo's not gonna last much longer.
Nie, nie mam... Dobrze. Rewelacyjnie idzie. Przeładowane. Mina talerzowa. Zbieramy wszystko, co się da. Apteczka. Jest. Kurczę, ale ten pistolecik nie ma niestety tłumiku. Tłumika, Od tego może będziemy mieli jakieś...
Sidearm. Nice and quick.
Ale ma tłumik. Dobrze, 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 dobrze. Klucz do zbrojowni znaleziono. Ciekawe, gdzie jest zbrojownia w takim razie. Nie, nikogo nie widzę. Tu jakby w ogóle ludzi nie było. Tam jest gość, ale to tam mniejsza z nim. Bo on nam nic nie zrobi.
Moment mal.
Jest ich bardzo dużo. Ten coś słyszał. Ale od słyszenia, że tak powiem, nic się nie dzieje, więc to nie jest jakiś bardzo duży problem. Ale ciekawe, czy będzie chciał zejść tymi schodami. Nie, nie chce chyba schodzić tymi schodami, więc to nie jest dla nas żaden kłopot. My go... A nie, tłumika nie ma. Przepraszam. Wyszedł na zewnątrz, okej. My go dojedziemy. My go dojedziemy. Nie ma to się o to martwić. On tutaj zaraz... Wow, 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 wow. Nie, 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 tak nie może być. Bo tego zabijemy, a inny nas wyczai. Więc to już jest dosyć duży głopot. Ale damy sobie radę. Tam jest. Jest tu, czy nie ma go? A, obrócił się kolega. Chyba się nie spodziewa tego, co się za chwileczkę wydarzy. Tam jest jego kompan. Ale przeszukamy go.
No more to find here.
Tu jest jakieś takie... Nie wiem, co to oznacza.
On coś usłyszał? Ale się przestraszył. Kurczę, że niego nie trafiłem. To jest duży problem, bo on może mi robić pod górkę teraz, kolega.
It's time to move.
Dobra. Po nim. Ale sekunda, bo my ich możemy wybić, jak tylko będzie leciał samolot. Musimy czekać, aż będzie leciał samolot. I my sobie dodamy radę. Po kolei ich powybijam stąd. No. Ten się schował. Czy jest tu jeszcze jakiś kolega? Tamten, który tutaj zaraz powinien wrócić. I mam nadzieję, że wróci akurat w idealnym momencie. Tam jest. A nie, to jest... No niestety nie ma go. Ale tego przeszukamy. Ale nikt mnie nie... A nie, ktoś usłyszał. Wróg poluje, ale to oni polują, że tak powiem, bez przerwy, to nawet się tym za bardzo nie martwię. Nie ma chyba co zaprzątać sobie aż tak bardzo tym głowy. Mamy 13 naboi, ale... Mordeczki. Wiecie co? Widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, łapeczka, subik, komentarz, cokolwiek. Siemanko!